Dziś, moje kochane, wjeżdża sałatka warzywna. Mam tu jaja ugotowane, ziemniaki, marchewkę, pietruchę i seler. I teraz pytanie za sto procent. Czy znacie coś takiego? Ja już tutaj marchewkę zaczęłam przerabiać. Szybciej, ekonomiczniej, lepiej. Zobaczcie, nie musicie dziabać sobie nożem każdego warzywka oddzielnie na desce. Wystarczy wziąć kawałek warzywa ugotowanego i sobie przecisnąć przez taki fajny sprzęt. Mój już ma dużo lat, wiele przeszedł. I zobaczcie, i przechodzi taka oto kosteczka. Może będzie lepiej widać na jajku. O, widzicie? Już taki ładny bałagan kwadratowy się robi. O, widzicie? Już jest cała kosteczka. Teraz idzie ziemniak. Wszystko jest ugotowane, oczywiście wystudzone. I zobaczcie. Tralala, pięknie ziemniaczek poszedł. Dosłownie w parę sekund. Teraz drugi ziemniak. Pochwalcie się koniecznie, czy też macie takie sprzęcicho, czy też sobie tak ułatwiacie robienie sałatki warzywnej. Chwilę jeszcze dołożyć ogórka kiszonego, trochę jabłuszka, wiadomo, sól, pieprz, majonez, trochę musztardy. No i praktycznie wymieszać to ze, ze sobą i mamy gotową sałatkę. I ile to zajęło? No dosłownie zajmie może z dziesięć minut. To jest taki okrągły sprzęt metalowy. Tu ma takie druciki przeciągnięte. Pochwalcie się, czy używacie takich sprzętów, może innych sprzętów, bardzo prostych w budowie, ale za to bardzo ułatwiających pracę. I komentujcie, udostępniajcie. Jeśli Wam interesuje taka tematyka, dajcie znać, nakręcę więcej filmików fajnych o, no czym? O łatwych i prostych. A patrzcie, że jajko się zgubiło, ale to za chwilę dokroję. O łatwych i prostych sprzęcikach, które bardzo u-, usprawniają pracę w domowym zaciszu, w domowej kuchni. I ziemniak też. To pa, pa!